Witam Was w kolejnej części prezentacji nawilżacza Stadler Form. W pierwszym filmiku, który mieliście okazję oglądać, po prostu omówiłem samo to, czym jest produkt, jakie ma przeznaczenie i dlaczego ja go wybrałem osobiście. W tym filmiku postaram się pokazać Wam, jak działa po prostu nawilżacz, jak się go włącza, jak wygląda jego praca. Żeby nie owijając w bawełnę, pierwsze, na co patrzymy ogólnie, to po lewej stronie, tak? O tym mówię, to filtry. Filtry, bez których nawilżacz po prostu nie może działać. Jak widzicie, te filtry są już troszkę zakurzone, ale wszystko dlatego, że mam już go dobre kilka tygodni i cały czas po prostu działał. Muszę powiedzieć, że to, co mówiłem w pierwszym filmiku, że jestem alergikiem i że dzięki pracy takiego nawilżacza będzie mi się lepiej spało i tak dalej. Tak, śpi mi się lepiej. To jest różnica, którą możemy zauważyć nie od razu, ale po pierwszym, drugim tygodniu zobaczycie, jeżeli kupicie sobie taki produkt, że jakość snu naprawdę się poprawia. Ok, żeby nie owijać bawełnę, przejdziemy do oglądnięcia nawilżacza w środku. Tak wygląda jego część dolna, czyli sam stojak, w którym umieszczane są filtry. To, na co teraz patrzymy, to właśnie filtry. To jest pięknym, dużym napisem Stadler Form. To są filtry, które się wyciąga. Po prostu, tak jak widać, nic prostszego. Kapie z nich woda, bo tak jak mówiłem, cały czas jest w użytku nawilżacz, nawet nie suszyłem tych filtrów, bo nie ma takiej potrzeby. W dolnej części nawilżacza nie ma nic więcej, jest tylko to. Czyli bardzo prosto, tak? Nie wygląda to nic skomplikowanie. No nie wygląda, dlatego że cały mózg naszego nawilżacza jest z tej strony. Zaraz zobaczycie, jak to się nakłada na górę i on po prostu będzie sobie działał. Jeżeli chcecie się przyjrzeć, proszę, nie ma tu nic ciekawego z góry, raczej nic nie zobaczymy. Widać tylko jakiś wiatrak z silniczkiem i instrukcję, a czy instrukcję. Raczej rzeczy, których nie wolno robić, czyli na pewno nie wolno odkurzać wiatraka na własną rękę, jeżeli się zakurzy. Dalej widzimy, żeby nie ściągać pokrywu od wiatraka w żadnym wypadku i nie grzebać tam na własną rękę, bo to jest niepotrzebne. Żeby nie wkładać żadnych kredek, długopisów i tego typu rzeczy, no to raczej na logikę. I co? No i tyle. I żeby nie podłączać na mokro, tak? Jest pokazane też, żeby nie podłączać na mokro, no bo to spali się swoją drogą i tyle z tego będzie. Ok, spróbujemy założyć nasz nawilżacz, żeby nam pokazał, jak działa. Tak, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. Małe problemy. Tak, wszystko jest dobrze, nasze pudło jest już założone. Przepraszam za małe problemy techniczne, ale ciężko mi było to po prostu ogarnąć. Włączamy nasz zasilacz, nasz nawilżacz, przepraszam, i wszystko elegancko chodzi. Filtry są w środku i tak jak mówiłem w pierwszym filmiku, mamy tutaj coś takiego jak tryb nocny, który teraz włączę, aby... O, możemy posłuchać, że nawilżacz działa. Wolniej, szybciej, jak to po prostu uważa. Tak.
I tutaj mamy te czujniki, a czy ten system regulacji, o którym mówiłem, czyli na przykład higrostat. Tak, pokazuje nam, na jakim poziomie mamy teraz działanie. No i nic innego, no co tu można o nim opowiedzieć. Nawilżanie samego nawilżacza jest bardzo proste. Nie wymaga żadnego większego pomyślunku ani komplikacji i od siebie mogę powiedzieć, że polecam. Polecam, bardzo polecam ten nawilżacz, bo poprawił mi jakość snu i jeżeli jesteś alergikiem, to jak najbardziej powinieneś kupić sobie taki właśnie gadżecik. Na dzisiaj to wszystko, ja dziękuję i pozdrawiam.